Dzień dobry, witam Was w mojej łazience. Idę się właśnie szybciutko wykąpać, bo dzisiaj jadę z rodzinką do Warszawy. Przepraszam za brudne lustro, nie zdążyłam umyć. Spędzić miły weekend w Warszawie, odpocząć troszeczkę. Będę Wam wszystko nagrywać. A oczywiście w Warszawie jeszcze pewnie pójdę na ciągi, znając mnie, bo gdzie ja bym odpuściła ciągi. I idziemy dalej. Wieśniaki jadą podbijać wielkie miasto. Koncert na pół autobusu.
Co?
Koncert na pół autobusu.
Wika.
No taki srebrny przycisk to jest normalnie więcej warty niż... Ciebie?
A mi coś kupi.
Kuba? Jedziemy? Jedziemy? Jedziemy w świat, nie? No mówię ci. No. No tak. Ty, byku.
Julia, kropka, podłoga. Bo jak nie przeszkadza ta muzyka?
Co?
Nie przeszkadza ta muzyka?
Nie.
Nim odpada lot, pozostaje tylko moment. Chwila, zanim ściągniesz to. Świecisz jak miliony monet. Spłoniesz, nim odpalę lot. Ja mam ten idealny plan, ty masz ten idealny stan. Unosisz się i opadasz na dół. Muszę cię mieć, idziesz bez śladu. Mam idealny plan, ty masz ten idealny stan. Unosisz się i opadasz na dół. Muszę cię mieć, idziesz bez śladu. To, co mnie tutaj trzyma, przeżywa mnie.
Masz łyżeczkę? Masz łyżeczkę?
Tak.
My tu jesteśmy mistrzyniami.
Mama mnie kocha, same pyszności, prawda?
Tak.
Jezu, ale się źle czuję.
Czego? Poniedziałek?
Rozpędzeni prosto w stronę słońca.
Nie tak
Miejsce, by zobaczyć tę pamiętną ubikację. Tak się stało, że przypadkiem
Ona też tam była, ucieszyła się ogromnie, gdy go tylko zobaczyła.
Mała youtuberka?
Zapytała się, czy w sercu jego jest jeszcze Agnieszka.
Jest jeszcze Agnieszka.
Odpowiedział jednym zdaniem, oj, śliczne tylko Agnieszka już
Odpowiedział jednym zdaniem mój. I tęcza.
Trzeba zgłosić to piosenkę.
dawno tutaj nie mieszka.
Nie widać.
Nie bój się, kopuję.
Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka.
Tak się orientuję.
A się zrobiło romantycznie.
Jeszcze słońce.
Jezu, to znowu się stało, zakochałem się, aż mnie coś zabolało, tylko z daleka jej ciało, a sam widok to dla mnie za mało.
Ona uśmiecha się do mnie, ale czy myśli o mnie?
Wolę już tych pikietrów swoich.
Kocham cię, Co?
Jak się czujesz?
Źle. Ja źle.
A wy?
Jak się czujemy? Rozproszymy gości.
Słuchaj się. <laughs> No to jest fit.
Mamo, to będzie na YouTube.
To jest fit.
To jest fit.
Sit rodzinka.
To będzie porażka Wiktorii, nie?
Tak.
Skoro mama ma taki brzuch, nie?
Patrzaj, to.
Nie, no dlaczego? Mieć taki brzuch po piątce dzieci, no proszę cię.
Zamiast diety. Zamiast dietę mamie rozpisać ćwiczenia, to się co?
Szybko, chce mi się siku. Poczekaj na Laurę. No to szybko, bo się zaraz tu posiku. Nie wiem gdzie.
<laughs> Ja też nie.
Sama się boję.
<laughs> To co, idziemy teraz na trening?
Nie.
No dawaj, Byniu.
Nigdy nie śpisz na wodzie.
Byniu. No, właśnie mały postój na kawkę. Tutaj, żeby doładować baterię, bo w Warszawie będziemy dopiero za jakieś półtorej godziny, dwie.
Zielonego niebo.
Także jeszcze troszeczkę drogi przed nami, szczególnie, że jedziemy na pokładzie z dzieciakami. To będzie ciężka podróż, aczkolwiek, jak widać, wesoła rodzinka. Tutaj sobie czekamy, limuzyna, impreza, także jedziemy dalej i pewnie już nagram Wam coś w Warszawie. Tam się nie obejdzie bez zdjęcia nieba, bo jak żeby inaczej, zdjęcie nieba musi być jak za każdym razem. Kawa na pastwę losu, ale fotograf to musi uwiecznić najpiękniejsze ujęcia.
Dzień dobry, a co się stało?
No bo Kuba ma cały mokry ten kapelusz. Calutki, mokry. Czy masz jakąś bluzę?
Ale... Nie.
To żeby położyć coś.
Nie. Jakiś kocyk położymy. Przedstawienie. Juleczka. Moja siostra, mój braciszek, Kuba.
Kuba, pokaż.
Tak. I tam gdzieś biegnie Laura. A tam oczywiście, gdzie ona jest? O tam, Nikola. Tam widzicie? Koala. Koala. Cześć. Niebezpieczne zbliżenie na twarz.
Ja, dobra, ja to zrobię.
Żeby dłuższe pasy, żeby były, bo kocyk podłożony jest.
To nic, ale... Aha, no
Razem w tan. Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc. Opa, hej! <laughs> Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc.
Brawa poleciała. Będzie radośnie.
No, także my już dojechaliśmy, teraz idziemy
Jeść?
tak? I spać?
Siku jeść.
I siku?
Spać.
Jak Tamagotchi. A może będzie nam się chciało jeszcze pójść na spacer, zobaczyć, pozwiedzać troszeczkę o 23.
A będziemy jeść. Oh my god.
No ale zobaczymy, chyba jednak mama nas nie puści.
Wszystko żarty.
Bo ona jest nieletnia i ona też. A sama mi się nie chce.
Wow. Wszystko żarty.
Zmęczona?
Nie.
Idziemy zwiedzać?
Maybe baby.
Może mama nas puści? Ale ja chcę pojechać tu na 30 piętro. Nie wiem jak ty. Jedziesz ze mną? Dobra, to zaraz pojedziemy. No, a jednak mama nas puściła na miasto. Tylko mamy być grzeczne. Mamy nie rozwalić Warszawy.
Oczywiście.
Także Jezu, wyglądam jak ziemniak.
Za chwilę ten
Team ziemniaczki.
pałac kultury będzie się palił.
Tak, będziemy podbijać, ale najpierw jadę na 30 piętro, bo sobie upatrzyłam, że pojadę. Lubię wysokość.
Cóż mam?
Jednak jedziemy na 30 piętro.
Jak będziemy spać, to ja nie. Jestem wyższa od ciebie.
No i co w związku z tym?
I jestem lepsza.
Nieprawda.
Patrzcie, mam moje słodkie długopis.
No i mamy 30 piętro. Jak to jest najcudowniejszy widok, jaki mogłam sobie wyobrazić.
Normalnie prawie jak... Niesamowite. Szkoda, że nie można wyjść na jakiś balkon. Coś niesamowitego. Teraz wieś idzie podbijać miasto.
Oczywiście.
Stalowa wola do boju. Co ty robisz?
Boję się.
Nie bajaj, nic nie będzie. W sumie to jestem ciekawa, co tutaj można zwiedzać, bo niby Warszawa taka duża, no a w sumie jak każde inne miasto. Nie?
No. Może pójdziemy do Maka?
I co panie, idziemy na dzikie chłopy?
Albo do Maka.
Panowie?
Do Maka.
Nie, do Maka. No robi mnie ten widok. Wielka rakieta na środku miasta. Sesja zdjęciowa musi być. Ja to poszłabym na piwo, ale z nimi nie mogę.
Czemu?
Chociaż z nią za rok. Już niedługo.
Nie. A ze mną za 4.
Nie, no za pół. Za pół. A z tą za 4 lata, więc nie pójdziemy sobie na piwo, ale może pójdziemy na kebaba.
Fu.
Także Warszawa, jesteśmy jutro.
Dobrze, nie pójdziemy.
W sumie idziemy na koncert.
Chcecie spotkać? Orange World Festival.
<laughs>
Orange World Festival.
Dokładnie. I też pewnie wam nagram jakąś tam relację z rana i tak dalej, ze śniadania i w ogóle z dnia.
Przyspieszę.
A teraz w takim razie dobranoc i bawcie się grzecznie. Cześć przystojniaku, masz jakąś dziewczynę?
Hello.
No, także ruszamy na podbój wielkiego miasta. Ja się z wami żegnam, zapraszam na Instagrama mojego, tej pani, gdzieś tu będzie nazwa jej.
Mojego.
A i tej pani też gdzieś tu będzie nazwa.
Mam 140 obserwujących.
Także serdecznie zapraszam i bawcie się grzecznie. Chociaż dzisiaj jest czwartek, więc raczej dzisiaj nie powariujecie. Bardziej w piątek.
Klub muzyczny.
Przytyłam trochę.
Klub muzyczny.
Także do zobaczenia.